No, także powiem wam, że ja nie będę gadał tak jak każdy, że wejdę, zabiję go, połamię go, to. Ja osobiście boję się walki.
Anitka Ameda, a masz dziś te włoski 4 zł i 64 grosze.
Wow, czyli się podobają, dziękuję. Bardzo mi miło. No. No dobra, no to zrobimy Janinę Bąk w poniedziałek. Czy będziesz na Stars for Fans? Nie wiem, zobaczymy, jak mnie zaproszą, to wpadam tam do was, kurczę. Rafonix, Rafonix. Nie, Rafonix to nie moja waga. Rafonix to nie moja waga, niestety. Albo stety, w sumie nie wiem, jakoś nie mam takiego parcia, żeby walczyć z Rafonixem. Chyba że kiedyś zbiję wagę. No to kurczę. Wlatuję tam. No muszę ogólnie zbijać wagę, bo jak nie zbiję wagi, to nigdy nie zawalczę na Fame MMA, bo nie ma żadnych przeciwników dla mnie. Wojtek z Boxdelem do mnie mówią tak, o, ty Meduza, zbijasz wagę, bo inaczej nie zawalczysz. Nikt nie chce z tobą walczyć. Ja mówię, ja pierdolę. Więc trzeba zbijać wagę. Trzeba zbijać wagę. Trzeba zbijać wagę. Masz teraz te kudły jak ja na szotach. Ło. Kudły. O, dobra. Pisali, że będziesz na Stars for Fans na stronie. No to jak pisali, to znaczy, że będę, bo ja z nimi mam taki kontakt, że jeżeli oni tak piszą, to ja będę, bo ja jestem, lubię ich. Dobra. Waga twoja, Gamoniu, masz na moim Instastory. Dobra, powiem ci, nie będę ham. Nie będę hamem, powiem ci, wariacie, ważę 98,90, ale ważę 98,90, ale co? 98,90 ważę, ale mam do zbicia do 8,5, więc.
Keksus.